Siemanko ziomeczki, z tej strony Haskacz i witam was w y, pierwszym odcinku po długiej przerwie i ze mną... Popsułaś to! I ze mną jest Huskaczka. Nawet się na chwilę nie pokazałaś na ekranie. Jedyne gdzie się pokazałaś, to jak wyleciałaś y, fail startem.
To co, jeszcze raz?
Tak, jeszcze raz. Siemanko ziomeczki, z tej strony Haskacz, witam was w kolejnym odcineczku z... Y, z Minecrafta i y, dzisiaj y, to jest pierwszy odcinek po, po długiej przerwie, będę tłumaczył dzisiaj czemu i ze mną jest Huskaczka. Planujesz wyjść? Dobra. E, I dzisiaj będziemy grali sobie...
Grzecznie było?
Tak dobrze było. I dzisiaj gramy sobie...
Lepiej! Znowu się wywaliło.
Nie. Pobiegłem sobie po prostu stamtąd.
Uuu. Może chowanego zróbmy?
Nie.
Ja mam świetną kryjówkę.
Nie!
Ech. Tak, tak.
Zaprosiłem na czacie, zaakceptuj.
Y, N, T. Y, to zielone?
Zielone, no.
Czemu to są buzki?
Kliknij to zielone.
Nie ma tu nic zielonego.
Pokaż mi to do... Co ty zrobiłaś? Wyjdź z tego! No to, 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 pomarańczowe.
Mm.
To! Super.
I już?
Już. Dobra.
No to...
Gramy sobie...
Koty. Uuu, tu następna osoba no jest.
Gramy sobie...
Inna.
Gra...
Daj już.
Daj mi się wysłowić!
Dobra!
Gramy sobie teraz Bedwarsy, będziemy grali tak. Będzie jedna rundka Bedwarsów na Hypixelu i jedna na Coxcrafcie. Będzie Hypixel versus Coxcraft. Zobaczymy, co wyjdzie lepiej, na którym serwerze lepiej grać. Oczywiście, oczywiście yy, serwer Coxcraft po pierwsze jest polski, po drugie jest yy, jakby na non-premium, ale Hypixel chciałbym powiedzieć, że, że on jest angielski i jest mocno dopracowany, bo współpracuje z samym Microsoftem, więc no.
Tak, tak, to. Uuu.
I teraz tak szybko. Czemu nie było odcinków?
Fistaszek!
Czy możesz mi w najważniejszych od- momentach odcinka mi nie przerywać? Yy, dobra, ty, ty obudowujesz łóżko.
Oczywiście, mogę coś ja teraz powiedzieć?
Tak.
Huskaczka. Ktoś ma tutaj nick Fistaszek! A to jest to Fistaszek.
Mhm. I nie było filmów na kanale z jednego ważnego powodu. Uznałem, że moje filmy są nudne i, yy, i po prostu nie chcę wam wypuszczać rzeczy nudnych. Więc od teraz dużo animacji będzie wlatywało, w sensie postaram się robić raz w miesiącu. Yy, I, yy, i będę starał się zrobić montowane odcinki. Zwłaszcza, że ten odcinek będzie chyba, chyba zmontowany.
Ej, kto to kupi jabłka?
Yy, potrzebujemy diamentów.
No to idź po diamenty.
No nie wiem, ta, to jest świetny pomysł. Akurat wtedy, kiedy nas atakują żółci. Normalnie jesteś ultra mądra.
O, dziękuję za to.
Czy nas biali atakują?
Nie ma sensu. Po prostu atakują. Ej.
To ja zaatakuję białych, mam to w dupie. Mów, kiedy żółci zaatakują.
Dobra, spróbuję. Nie wiem, czy mi się uda.
Kurde, nie, zaatakował nas, zaatakował nas, idzie, idzie, broń się! Pamiętaj, kto szybciej klika, nawalaj myszkę jak szalona.
Ej, z góry?
Jesteś szalona, mówię ci, zawsze ją była.
Chodź tu.
Jesteś anioł, mówię ci, jesteś szalona, szalona. On mnie zepchnął. Wiedziałem. Leci tam na dół.
A tak!
Super.
A tak!
Leci kolejny. Nie na mnie, tylko na gościa!
<laughs> A. Um.
Ja muszę sobie jabłko kupić.
Chyba powinien skapnąć się, że ja jestem nubkiem, jak nie mogę skoczyć nawet. Ej, on mnie zaraz zabije.
E, oj, drugi kopie.
Oj, kupcia.
Leży.
Jak ty to zabiłeś?
Leży.
Kogo teraz atakować? Ile kosztuje T N T?
I zieloni jeszcze się budują, super. Cztery złota.
Tak.
No nie mogę kupować, a rusz dupę! Bo zaraz przyjdą i gówno zrobimy.
Masz skrzynkę?
No, tutaj są skrzynki.
A skoczy do lawy?
Nie.
O kurde, zieloni! Siostra, czemu ty nie bronisz? Ja pier, papier.
Przepraszam.
Teraz nie zgiń.
Ej, jak...
Normalnie.
Nie wiem.
Ewakuujemy się z tej bazy. Chodź. Chodź. Szybko. Biały z góry! Dobra, rozko- no naprawdę musiałaś teraz, w tym momencie?
Co?
Nic. Idziemy.
Co?
Dobra, nie no. Zbrój się tutaj. Nie, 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 nie. Zbrój się tam, zbrój się. No, idź tam i się zbrój.
To znaczy?
Ja cię będę ochraniał tutaj.
Jakie rzeczy co mam zrobić?
Żebyś zbroiła się, kupowała rzeczy sobie.
No trochę wypada. Hmm. Tobie coś coś kupić?
Nie, dzięki.
Hmm. Wodę wziąć?
Nie. Albo rozlej, na... tak, rozlej, weź. Nie! Od pleców! Uciekaj, zabij go, zabij go.
Atak! Atak!
Dasz radę.
E, dobra, ale e, mogę coś zjeść?
Dałaś radę. Super. Tak, możesz, y, możesz za trzy, y, trzy złota kupić sobie złote jabłko.
I gdzie?
Y, w dodatkowych. Ostatniej zakładce. Ja ci mówię, czy ktoś nie idzie.
O, dzięki. A co, ty już zginąłeś?
No ja zginąłem, spadłem.
Mogę ci dać mój ten, ten moją...
Nie, graj sama.
E, e, oni mają łóżko, ci, którzy jest tam u nich?
Idzie biały do ciebie.
O nie. Mam T N T.
No to postaw wtedy tutaj. Teraz! Y, teraz idzie. Postaw, postaw. Tu, tu.
Tu?
Dostał! Atakuj! Mam mniej H P. Mm. Dobra, jak widzicie, tej rundki y, akurat tego, tego nie dało się rady wygrać.
Mm. Co to jest?
Nie wiem co. Co?
To.
To jest mapa. Y,
Mm.
y, I widzimy się już na Coxcrafcie. Y, no i pamiętajcie, że y, trzeba wspierać polskie serwery, więc grajcie na polskich, nie angielskich.
Wow.
Znaczy co? Y, lecimy do następnego serwera, w sensie Coxcrafta.
Wow. Ej, czemu tu nie mogę wlecieć?
Jesteśmy już na Coxcrafciku. Y,
A ja chcę cię zobaczyć, bo chcę coś ci pokazać.
no to pokażesz mi zaraz.
Okej. Okay. U, dywaniki!
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.
Wolałbym na wizji nie mówić. W sensie nie to, żeby było jakieś dziwne, ale chodzi o to, że po prostu wolę nie mówić swoich osobistych rzeczy na wizji.
No, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll
Tu jest dywanik, tu jest dywanik, tu też jest dywanik.
A wiesz, gdzie jeszcze jest dywanik?
Serio?
Tak.
Nie, nie dziwi.
A co mam robić?
Wejdź do wyłącznie, pierwsze wyłącznie.
No jesteśmy w kolejce aktualnie.
Co się stało?
O, Star Warsowa mapka, super.
Tyś tam jesteś i czemu wszyscy za tobą? Dobra, weź łóżko do ręki. No nie. Ty!
Ty łóżko.
Uuu.
Mm.
A tu też można to, to podlepszać?
Co? To tak.
Ile trzeba tego?
Chyba cztery diamenty. Ale zapraszam na moje live'y, tam będą częściej niż odcinki raczej.
Tu też jest łóżki.
Nie, y, tak jest, ale...
A to się nie opłaca?
Y, wiesz co, wolałbym teraz skupić się raczej na grze niż y, gadać o głupotach. Zapomniałem, tutaj trzeba mieć autoklikera. Trzeba, bo na Coxcrafcie grają same osoby, które mają autoklikera.
Mhm.
Bo jesteś jedyną osobą, która nie ma. Atakują! Dobra, jednak nie. <laughs>
No dobrze.
Jak coś, tutaj mogą być reklamy, więc proszę się nie patrzeć na to. Cofnijmy durki.
No proszę, już.
Atakują. Jeden. Dobra, załatw ich, załatw ich. Trzymaj.
Umarłaś? Kuźwa, zesrałem się.
A co, już nie się?
No nie zespisz się.
To, to, to bym uciekała!
No jak widzisz, że łóżko jest rozwalone, to chyba to jest oczywiste, żeby uciekać.
Ale nie O ty! Wiesz, jaka będzie dobra taktyka? Nie, dobra, więc mam...
Pół serduszka. No jak widzicie, nie da się grać tutaj.
Mam...
Za bardzo ra- Cichaj tam.
Hypixel jest lepszy.
Jak... Czemu ona musi mi zawsze przerywać w zdaniu? Mówię coś, ona mi przerywa. Nie mówię, siedzi cicho. Możesz się nauczyć, że... Nawet programu do końca nie znam. Nawet programu do końca nie znam, a ty mi chcesz mówić o następnym odcinku.
A, a co? Czemu nie mogę następnego odcinka?
Jak chcesz, to możesz sama sobie nagrać.
Ale chcę z tobą.
A mi się nie chce.
Ale, ale, ale co teraz będzie?
Niedługo nowa seria będzie ze Space Engineers.
A z Minecrafta jaka będzie następna seria?
Z Minecrafta długo nie będzie serii.
Nie będzie serii?
No, długo sobie poczekacie na serię z Minecrafta, bo mi się nie chce. Mogę jeszcze powrzucać moje stare odcinki z Minecrafta, ale nowych to jeszcze troszkę nie zobaczycie, bo na razie Space'y są moim priorytetem plus yy, animacje.
Minecraft. Hmm.
Nie dla psa kiełbasa.
<gasps> Jesteś psem? Gdzie masz kiełbasę?
No jestem psem haskaczem. Moje logo to jest huski. O co ci chodzi?
Eee, o, o kota mi chodzi. Daj mi kota, bo ty bez kota to jest wiesz co.
Co?
No wiesz co.
Nie wiem.
No gry.
Gówno?
Nie. Nigdy bym tak nie powiedziała. Powinieneś o tym wiedzieć. Gdzie ty jesteś?
Nie. Skaczę po, po dachu budynku.
Ale jakiego?
Na, na tym, po tym namiocie.
Jakim namiocie?
Ja daj już kobieto spokój.
No ale przecież co? Na jakim namiocie ty jesteś?
No, zobacz, tam się respią ludzie.
Yy, czyli nade mną, okej.
Tam.
A nade mną jest słońce tylko. Lubię.
No to teraz teleporter na górę, ja się z wami żegnam. Do widzenia, pa, pa. Z tej strony Haskacz i to jest, jestem z przyszłości, bo chciałbym jeszcze wam powiedzieć jedną rzecz. Wspomniałem w filmie, to, w sensie w filmie jest to opisane, ale dosyć niejasne. Chciałbym dodać jeszcze, że y, filmy będą się pojawiać od teraz. Y, większość filmów będzie się pojawiały zmontowane, tego co mogę to zmontuję. Y, Stare odcinki będą się pojawiały tak stare, z takiego z pod ostrzałem i tak dalej. To jeszcze się pojawią bez zmontowania. Oczywiście montowanie dopiero zaczynam robić i dzisiaj dopiero te wszystkie rzeczy poznałem, ale tak samo jak z animacjami będę to uczył się na bieżąco. Dlatego chcę się was spytać, co byście woleli, bo, bo to jest dla mnie ważne. Pewnie montowanie, ale to tam co za różnica. Chciałem wam jeszcze powiedzieć, że będzie seria nowa właśnie Space Engineers, z której chodzi, to jest taki Minecraft w kosmosie. Będę mógł wam w sumie pokazać, na jakim nawet świecie będziemy grali. Ja już tam mam troszkę pobudowane, bo chciałem, bo na live to, to robiliśmy, plus jeszcze, żeby coś do odcinka nagrać, chciałem się przygotować, dlatego, mm, dlatego mam tak dużo tam zrobione. Mm.
I tak to wygląda. Nie wiem, co, co więcej dodać od siebie. Zostawcie łapkę w górę i wbijajcie na, na kanał Huskaczki, która ze mną nagrywała. Link w opisie. I, kana i ka mój drugi kanał Czerwoniaczek, będę reaktywował go wreszcie. I mam pomysł taki, że tam będą się pojawiać filmy bez montowania, bo dwa y, kanały będzie trudno montować. Y, I jeszcze będzie, zapraszam jeszcze na mój kanał live'owy, na którym się będzie najwięcej działo w ostatnim czasie. W sensie w, teraz będzie się najwięcej działo, bo po prostu live'y mi jest najprościej robić z tego wszystkiego. Mm. I jeszcze chciałbym powiedzieć, że zapraszam do opisu, posprawdzajcie różne rzeczy, które tam się znajdują. I każdy, kto dotrwał do tego momentu pięknego, niech napisze w komentarzu. Mm. Nie mam pomysłu. To przypnę wam serduszko. A ja się tymczasem z wami żegnam. Do widzenia. Pa, pa. Już totalnie żegnam, żeby nie było, że jeszcze coś będzie. Już się żegnam totalnie. Więc pa.